To trzeba traktować jako wyzwania, tak? Które musimy zrealizować. Faktem jest, że dla ciepłownictwa, ponieważ jest to sektor w pełni regulowany, nie jest proste spełnienie tych wszystkich wyzwań w taki sposób bardzo płynny, dlatego, bo tutaj jest problem zawsze niedoboru środków pieniężnych na to, żeby te wszystkie inwestycje w krótkim czasie zrealizować. A jest to naprawdę ogrom inwestycji do zrealizowania, bo w ramach transformacji musimy dojść do 32% OZE w ciepłownictwie. No a w tej chwili mamy przede wszystkim dominującym paliwem jest węgiel i tutaj to jest 80 kilka procent naszych ciepłowni, elektrociepłowni jest zasilanych węglem. W związku z tym wyzwanie jest duże, ale myślę, że mamy duże wsparcie zarówno tych organizacji, które nas reprezentują, takich jak Izba Ciepłownicza, duże wsparcie też innych organizacji, tak jak PTZ, które też reprezentują elektrociepłownie zawodowe i ta współpraca pomiędzy zarówno tymi organizacjami, które nas reprezentują, jeżeli chodzi o zmiany w prawie, które znowu pomagają nam pozyskać też te środki pieniężne oferowane i w programach unijnych, i w też programach krajowych, pozwalają nam stopniowo do tej transformacji wchodzić, przygotować się i ją realizować. Nie będzie to takie łatwe i jakby tutaj ze względu przede wszystkim na tą dynamikę. Ale no, po to też się tutaj spotykamy, żeby znaleźć te najlepsze możliwe opcje i znaleźć te środki, które nam pozwolą tą transformację przeprowadzić. Oczywiście obciążeniem jest tutaj system EUTS, który w tej chwili powoduje bardzo duże obciążenia właśnie finansowe z tytułu konieczności zakupu uprawnień do emisji i ta jednoczesność konieczności zakupu bardzo drogich uprawnień do emisji, bo one w ciągu 3 lat praktycznie prawie 600% ich cena wzrosła w ciągu ostatniego pół roku po pandemii. Wzrosły z dwudziestu kilku euro, dzisiaj kosztuje ponad 50 i to są bardzo duże obciążenia, jakby ta równoległość też tych obciążeń finansowych związanych właśnie z rynkiem EUTS i jednocześnie konieczności realizacji inwestycji, no to jest właśnie to wyzwanie, tak, przed którym musimy tutaj stanąć i wspólnie je zrealizować przy wsparciu też zarówno tych ośrodków lokalnych, samorządowych, jak i właśnie naszych reprezentantów, tych organizacji, które nas reprezentują. No i jakby tutaj wspólnie znaleźć ten złoty środek, można powiedzieć, żeby to wszystko pogodzić, ale nie ma, że tak powiem, wyjścia, bo nasi odbiorcy będą potrzebować w przyszłości ciepła, tak jak potrzebują go dzisiaj. Zimy będziemy dalej mieć, także trzeba dalej w ciepło zaopatrywać. Ciepła woda w kranie też jest ważna, więc dla wszystkich, więc myślę, że tutaj znajdziemy takie rozwiązania, które nam pozwolą wszystkich Usatysfakcjonować, a nam pozwolą przetrwać ten ciężki okres, ale obronną ręką i właśnie w ramach wyzwań zmienić się na pewno na lepsze, bardziej ekologiczne, jeżeli chodzi też o wizerunek ciepłownictwa.